Siemanok, kolejna część slash upgrade rozpoczęty. Ze mną jest Arek. Siemanok.
Siemanko.
Siemanok.
Siemano.
Wrócił po wakacjach.
Wrócił wypoczęty.
Wypoczęty, opalony,
Mało, mało opalony, bo pogoda słaba.
ale wypoczęty.
Ale wypoczęty.
Ale wypoczęty i chęci.
Dokładnie, tym bardziej, że miałem wiadomości, że dostałeś nowe, nowe fajne fanty od chłopaków z Podlaskiego Centrum Modelarskiego.
Tak.
Pozdrawiamy. Więc było ciekawie.
Natomiast teraz opiszemy Wam tak pokrótce,
Co robiliśmy, jak to wyglądało i stopień trudności.
jaki upgrade. Jak widzicie, już tutaj mocowania są Prolina.
Nie ma tych spinek, tylko są prolejnowskie, ładne, zakręcane.
Tak. I tutaj
Dobra, to tak, wymienialiśmy sobie wieżę do mocowania karoserii. Tam były te spinkowe. Teraz mamy na takie specjalne, fajne nakrętki, kapturki i wymieniliśmy wieżę.
Kapturki.
Szybka robota była, dwie śrubki. Z tyłu tak samo dwie śrubki. Wykręcamy i założyliśmy nowe. To są Prolina. To są wieże Prolina i tak, bez żadnego problemu, trzeba tylko ustawić sobie wysokości, ponieważ one są tu na specjalne wkrętki, są odpowiednio dziurki ustawione, żeby dopasować do wysokości karoserii, żeby nie latała. Z przodu tylko jest dodatkowy patent, jest dodatkowy słupek na wzmocnienie, żeby te długie słupki nam za bardzo nie ruszały się i nie było luzu.
Czyli na fabrycznych wieżach jeszcze tą belkę dokręcasz i to jest wszystko.
Dokładnie.
I tak samo z tyłu jest. Na fabrycznej wieży tylko tą belkę dokręcamy i słupki mamy na kapturki.
I na kapturki, dokładnie. Elegancko, ładnie karoseria dociśnięta.
Tak, to przyspieszy nam proces montażu karoserii.
Przyspieszy. No to jest chwila, moment i nie tak jak z tymi spinkami.
Tak. No i dobra, i co tam dalej zrobiliśmy?
Dobra.
Druga rzecz,
Drugą rzeczą było, montowaliśmy przypięcie do baterii.
żeby podwyższyć.
Żeby podwyższyć, tak, podwyższenie baterii.
Tak, zobaczcie, tutaj mamy
Dwa mosty powiedzmy, na dwóch mostach można sobie to podnieść.
tak.
I tu ten element, w który się ten języczek wpina.
Tak, czyli albo tak. Pomożesz mi?
Dobra, cyk.
No.
Wpinamy, siedzi. Można dać to wyżej, można jeszcze obrócić tu. I naprawdę można różne pakiety baterii sobie sprawdzić, dopasować.
Tak, na tej belce mamy tutaj 20 mm. Jak odwrócimy, mamy 29 bodajże.
A z drugiej strony. Tak, coś, a nie 27?
No około 29.
29 jest. O.
I możemy naprawdę manewrować tą wysokością.
I tak, i wymiana tego, dokładnie, i wymiana tego jest prosta, bo to są tak dwa elementy tylko, które są wkręcone. Ten, w który wchodzi nosek i te tu widełki, w które wciskamy.
Pokaż.
I tak, to są dwie śrubki. Cyk, cyk.
Tutaj te odkręcić.
Odkręcamy, wyciągamy stare, te Te mocowania od baterii, dajemy te nowe, podwyższone, wkręcamy, obracamy model i to jest 5 minut roboty.
Mhm. Tak. Jak zastanawiacie się, czy jakiś pakiet wyższy Wam wejdzie, no to warto wymienić właśnie mocowanie na...
Dokładnie jeden punkt wyżej, ale naprawdę pomoże, bo można większy pakiet baterii sobie wcisnąć, dłużej pojeździć i bardziej poszaleć.
No, nie ugniatamy tak baterii. Tak. Mhm. Wydaje mi się, że to prosta sprawa. Dalej, co my tam dalej robiliśmy?
Dobra, dalej robiliśmy, poleciały półosie.
Mhm. No tutaj troszeczkę było komplikacji.
Dokładnie, trzeba było troszkę tam koła pościągać, żeby je zamontować, ale wymieniliśmy z tych plastikowych na stalowe to są czy aluminiowe?
Stalowe chyba.
Stalowe to są. Na stalowe wymieniliśmy. Jednak te plastikowe, model jest nowy, a jak je wymienialiśmy, to były już trochę wyrobione te plastiki.
Mhm. Od mocy tutaj się wyrabia ten plastik, natomiast to niweluje usterkę.
Więc wymienialiśmy z tyłu i z przodu półosie.
Mhm.
Jeżeli je zamawiacie, są oznaczone
Na pewno do slasha jest przód inny i tył inny, bo one są, jedne są...
krótsze i dłuższe. Z tyłu są dłuższe, a z przodu są te krótsze, więc też nie pomylicie tego.
Tak. Mhm. Tak. I co dalej robiliśmy?
Z robotą właśnie to chyba najdłużej się zeszło z tymi półosiami, bo niestety trzeba było troszkę z tymi kołami pokombinować, odpowiednio trafić, te robaczki powkręcać, więc luzik.
Tak, no. Mhm.
I najważniejsza rzecz, którą robiliśmy, no to nowe serducho i mózg tego.
Tak.
Mamy tu zestaw Hobby Winga, pakiecik, silnik i regulator.
Tak. SRAN Max 10 ST, 120 amperowy i jest wodoodporny.
Fajny, bo mamy tutaj włącznik i wyłącznik i jest on hermetyczny, więc nie powinno tutaj wody, wilgoci się dostać.
No, można fajnie go umiejscowić, żeby nie odpinać karoserii, tylko od razu model wyłączyć.
Dokładnie. Można go szybciutko odpalić.
Natomiast silnik jest 3660, 4000 kW. Mamy w Traxxasa jest 3600, ale natomiast masz słabszy regulator, co regulator ogranicza jeszcze bardziej moc silnika.
Poprzedni miał 3600.
Wiesz, to tak jakby dać dużą rurę i do tego słomkę doczepić, że będzie mniejszy przelew.
Dokładnie. Słomkę dokładnie. Nic by nie dało.
Co do samego regulatora, fajna jakość. Tam jest taka podkładka jeszcze pod tym i na tej podkładce można minimalnie regulować prawo, lewo.
Podkładkę musicie użyć, bo inaczej sam regulator nie ma nic, żeby go gdzieś tam wkręcić, więc jest specjalna podkładka, na którą zakładamy ten regulator, wkręcamy.
Tak. Mhm.
Jest tu miejsce jeszcze przerwa między silnikiem a regulatorem. Aha, i jeszcze wymieniliśmy na aluminiowy uchwyt do mocowania silnika, bo był wcześniej też plastikowy, on też się potrafi wyrobić, pęknąć, więc wymieniliśmy go na aluminiowy i mamy fajny zestawik teraz w środku pakiecik.
Tak. Mhm.
Zobaczymy, jak to teraz będzie śmigało po ustawieniach.
No i super, super, dobra. Coś jeszcze tu kombinowaliśmy przy tym?
Nie, to już chyba wszystko było z tych takich rzeczy, bo nic więcej nie śmigaliśmy na razie.
Tak, jeszcze mamy tutaj, pokażę Wam taką kartę programującą.
Do Hobbywinga. Z ciekawostek to jest tyle. On jest mega zglebiony. Ja Wam pokażę jeszcze tutaj prześwit tego modelu. No to widzicie, jak go jeszcze... No to jest na palec.
No jest centymetr.
No jest centymetr.
Centymetr.
Także on nawet nie ma prawa jakoś się wywracać, jest ultra przyczepny. Bardzo nam zależało właśnie na tej płycie o obniżonym środku ciężkości, żeby był jak najbardziej przyczepny. No to mamy jeszcze na wyposażeniu amortyzatory GTR-y, stabilizatory i tak to wszystko prosty jest model, nie jest skomplikowany. Tutaj jeszcze zaraz będziemy wymieniać zębatki na stalowe, damy większe.
Ustawienie osi kół też.
Tak, osie kół, wymienimy heksy na 17, założymy opony do gliny i fajnie i tyle. Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki, do zobaczyska, do następnego.
Siemanok.